Drogie siostry, ukochani bracia i siostry we wspólnocie Straży Honorowej Jezusowego Serca, tak licznie zgromadzeni na tym pierwszym dniu naszych rekolekcji wielkopostnych, przeżywamy je w takich niezwykłych okolicznościach. Z jednej strony rok odkupienia, rok święty, a w ten rok święty wpisany nasz jubileusz, wprawdzie już się kończy ten jubileusz trzysta pięćdziesięciolecia od objawień, jakie otrzymała Małgorzata Maria Alacoque w Paray-le-Monial. Zostało jeszcze parę miesięcy tego jubileuszu. Chcemy przyzywać jej wstawiennictwa tej wielkiej apostołki Najświętszego Serca Pana Jezusa, aby nam pomogła zrozumieć tajemnicę Najświętszego Serca Pana Jezusa. To wszystko, co przeżywamy, motywuje nas do bliskości z sercem Jezusa, który dla naszego zbawienia podejmuje cierpienie i krzyż i zachęca nas do odkrywania Jego zbawczej miłości do każdego z nas. Ta przeżyta droga krzyżowa, rozważania drogi krzyżowej także nas do tego podprowadziły, abyśmy odkrywali zbawczą miłość Jezusa do każdego z nas, moi drodzy, ale w sposób bardzo indywidualny, osobisty. On każdego z nas umiłował. Święty Paweł, kiedy szukał po swoim nawróceniu odpowiednich słów, aby wyrazić swoją osobistą relację z osobą Jezusa Chrystusa, to powiedział: umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. To są słowa z encykliki papieża Franciszka. To było jego największe przekonanie, wiedzieć, że jest się kochanym. Ofiara Chrystusa na krzyżu przygniotła go, ale miała sens tylko dlatego, że było coś jeszcze większego niż ta ofiara. On mnie umiłował. Gdy wielu ludzi szukało różnych propozycji w religiach zbawienia, dobrobytu lub bezpieczeństwa, Paweł, dotknięty przez Ducha Świętego, potrafił spojrzeć dalej i zachwycić się rzeczą największą, najbardziej fundamentalną. On umiłował mnie. On z miłości do mnie oddał swoje życie na drzewie krzyża.
Jego otwarte serce uprzedza nas i czeka bezwarunkowo na nas, nie stawiając żadnych wstępnych wymagań, aby móc nas kochać i ofiarować nam swoją przyjaźń. Mówi papież Franciszek, On pierwszy nas umiłował. Dzięki Jezusowi myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Bóg jest miłością. Moi drodzy, to jest pierwsza lekcja, którą chcę wam zostawić na ten pierwszy dzień rekolekcji, aby każdy z nas na nowo odkrył, że jest bardzo umiłowany przez Boga. Każdy ma swoją historię. Jest to historia, gdy się przyjrzymy, gdzie opatrzność Boga prowadziła nas tak, abyśmy my, każdy z nas, uwierzyli, że Bóg mnie umiłował, że na tą miłość mam odpowiedzieć swoim życiem, swoją miłością. Moi drodzy, ale ta nieskończona miłość Boga do nas, grzeszników, będąca centrum Ewangelii, może zostać odrzucona. Tak było w siedemnastym wieku, za czasów Małgorzaty Marii. Ta zbawcza miłość, jakbyśmy powiedzieli językiem staropolskim, została zapoznana, wzgardzona. Rozumiano Boga, który przestał się nami interesować, myśmy nie byli godni, żeby się z Nim spotykać. Rozumiano Boga jako sprawiedliwego sędziego, którego trzeba się bać i lękać. Wtedy Bóg przemówił do świata jeszcze raz przez znak serca, abyśmy patrząc na ten znak już raz na zawsze wymazali z naszych serc ten fałszywy, nieautentyczny obraz Boga. Bóg nas miłuje, Bóg chce być blisko nas, Bóg chce mieć z nami wręcz przyjacielskie relacje. I tą prawdę zaczyna przypominać przez życie i świadectwo i objawienia Małgorzaty Marii Alacoque. Moi drodzy, nie będę mówił o tych objawieniach, chcę tylko powiedzieć o tym jednym i drugim objawieniu, o tym, one były bardzo wymowne. O tym pierwszym objawieniu można powiedzieć, że to były mistyczne zaślubiny Małgorzaty Marii z osobą Jezusa Chrystusa. Datą tego pierwszego wielkiego objawienia rozpoczął się rok jubileuszowy, było to dwudziestego siódmego grudnia, pod święto Jana Ewangelisty, umiłowanego ucznia Pana Jezusa w tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku.
gdzie w specjalnej wizji symbolicznej Jezus przyszedł do Małgorzaty Marii z zaproszeniem i słowami o wielkiej miłości do niej. I w tym objawieniu były dwa elementy. Pierwszy element, Jezus pozwolił Małgorzacie Marii spocząć na swoim boskim sercu. Pozwolił jej odpocząć na swoim sercu. Gdzieś tam wyczytałem, że to nie była taka krótka chwila, że to spoczywanie w tej symbolicznej scenie trwało kilka godzin. Jezus w czasie tych rekolekcji też nas zaprasza, abyśmy odpoczęli w sercu Jezusa. I drugi element tego objawienia był taki, że Jezus później poprosił Małgorzatę o swoje serce. Małgorzata daje to serce Jezusowi, On zabiera, wkłada do swojego boskiego serca. W pamiętniku pisze Małgorzata, że to serce było jak gdyby trawione tym ogniem Bożej miłości, serce zmienione. Jezus daje z powrotem z tym pragnieniem, by odtąd już żyła innym życiem, pełnym miłości, ofiary do Niego, do osoby Jezusa Chrystusa. Także nas Jezus w tych rekolekcjach zaprasza, daj mi swoje serce, będę Cię umacniał, będę przemieniał Twoje serce, będę Ci błogosławił. I moi drodzy, zaraz po tym objawieniu, miesiąc, dwa na początku stycznia tysiąc sześćset siedemdziesiątego czwartego roku, ma to niezwykłe wydarzenie, kiedy Małgorzata Maria w symbolicznej znowu scenie zobaczyła na tronie z kryształu fizyczne serce Jezusa, serce w koronie cierniowej, otoczone koroną cierniową, od którego była wielka światłość, serce zwieńczone krzyżem, otoczone w płomieniach, zranione włócznią, w sercu, w którym się znajdowały rany trzech gwoździ, przebite włócznią, serce w koronie cierniowej. I Jezus pokazał Małgorzacie Marii to serce i powiedział, że chce nowego nabożeństwa do swego boskiego serca. I Małgorzata Maria tak to zrozumiała, że, Mał-, że Jezus chce kultu tego fizycznego serca, tego serca w koronie cierniowej. Więc widząc to serce, moi drodzy, ona go namalowała i często w ikonografii jest jako trzymająca tą karteczkę z tym wizerunkiem serca, które zobaczyła w tym objawieniu.
Jezus jej później wytłumaczy symbolikę tego serca. Znak serca i płomieni to znak Jego wielkiej miłości do nas, znak Krzyża Świętego, znak cierpień Jezusa, Jego zbawczej miłości, odkupieńczej miłości na drzewie krzyża i powód tego Jego działania zbawczego. Ta korona to nasze grzechy, brak miłości, nasze grzechy, niewdzięczność. I to serce w koronie cierniowej stało się dla Małgorzaty Marii tak, tak ważne, że ona chciała kultu tego fizycznego serca Pana Jezusa. Moi drodzy, ale później u niej przyjdzie refleksja, tak będzie później nauczał Kościół, że ten znak serca w koronie cierniowej właśnie jest znakiem, znakiem osoby Jezusa Chrystusa, że kult serca Jezusowego jest kultem całej osoby Jezusa Chrystusa. I gdy modlimy się do Najświętszego Serca Pana Jezusa, gdy śpiewamy piękne pieśni do Serca Jezusa, gdy oddajemy swoje życie Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, to zawsze czynimy to wobec całej osoby Jezusa Chrystusa w Jego boskiej i ludzkiej miłości do każdego z nas. Znak serca to kult całej osoby Jezusa Chrystusa. Nabożeństwo do serca Chrystusa, mówi papież, nie jest kultem organu oddzielonego od osoby Jezusa. To, co kontemplujemy i adorujemy, to cały Jezus Chrystus, Syn Boży, który stał się człowiekiem, przedstawiany na obrazach i na których wyeksponowane jest Jego serce. Serce Chrystusa, symbolizujące Jego osobiste centrum, z którego wypływa Jego wielka miłość. Jezus jest sercem, można powiedzieć. Jezus jest miłością. Żeby to lepiej zrozumieć, moi drodzy, warto przywołać obraz brata Alberta, Ecce Homo, gdzie brat Albert ukazuje sylwetkę Jezusa Chrystusa w postaci ogromnego, ogromnego serca. Jezus jest miłością, jest, jest sercem. I mocno to podkreśla papież Franciszek, że ten Jezus w znaku serca to ten, który z miłości rodzi się do nas w Betlejem, który z miłości przepowiada i głosi dobrą nowinę o zbawieniu w Galilei, który w końcu rozkłada swoje ramiona na drzewie krzyża, by nas do końca umiłować przez swoją zbawczą śmierć na drzewie krzyża, który z miłości do nas z martwych wstaje i który żyje, jest obecny pośród nas w tabernakulum, w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Papież Franciszek tak powie, że ta jego miłość za życia była okazywana w różny sposób. Była okazywana, jak powie papież Franciszek, poprzez znaki i gesty, poprzez spojrzenia, poprzez słowa i także poprzez jego uczucia. Moi drodzy, nie będę rozwijał tego wątku. Zachęcam Was do przeczytania tego pięknego fragmentu encykliki od punktu trzydziestego drugiego do czterdziestego siódmego. Papież pokazuje, jak Jezus nas umiłował za życia. Jak ta Jego miłość jest nam okazywana. Ale co mówi papież dalej? Że ta miłość została nam okazana najbardziej w tajemnicy krzyża i Jego zbawczej śmierci na drzewie krzyża. Tu zostaliśmy umiłowani do końca. Przybicie Chrystusa do krzyża, Jego miłość do nas znajduje swój najwyższy wyraz właśnie w tym fakcie przybicia do krzyża, a zwłaszcza w Jego przebitym boku, z którego wypłynęła krew i woda. To najbardziej wymowne słowo miłości, powie papież. Nie jest to jedynie sentyment, to jest miłość, na którą trzeba odpowiedzieć swoją miłością. My, jako członkowie Straży Honorowej, narodziliśmy się pod krzyżem Chrystusa. Takie było doświadczenie wiary naszej założycielki, siostry Marii od Najświętszego Serca Pana Jezusa. Narodziliśmy się w czasie Wielkiego Postu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, gdy nasza założycielka doznaje pewien natchnień Ducha Świętego, wizji, które w sposób szczególny się nasilą w Wielkim Tygodniu, gdy będzie przeżywała właśnie to doświadczenie opuszczenia Chrystusa, czy przez uczniów w Ogrodzie Oliwnym, tak to jednej godziny nie mogliście czuwać, gdy będzie się modliła psalmami jutrzni i będzie słyszała skargę Jezusa, gdy skarży się Jezus Że czekał na współczucie, ale nie było nikogo, którego by znalazł i chciał go pocieszyć. I rodzi się u niej to pragnienie założenia takiej wspólnoty, która by czuwała, pocieszała Jezusa w tym opuszczeniu. Stanęła pod krzyżem razem z Matką Najświętszą, Janem Świętym i Marią Magdaleną. Chciała pocieszać Jezusa umierającego na krzyżu dla naszego zbawienia. To było to pierwsze fundamentalne doświadczenie. Otrzymuje tą wizję zegara Straży Honorowej, dokładnie trzynastego marca. Matka Przełożona pobłogosławi to dzieło, zatwierdzi. Toż to będzie data naszego założenia tej wspólnoty. Wielki Piątek ułożę modlitwę naszego ofiarowania godziny Straży Honorowej. Ale to jest pierwsza część tego dzieła. Moi drodzy, to dzieło się tak też rodziło nie od razu. Druga część nastąpiła później w uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa, kiedy zobaczyła w takiej wizji zranione serce włócznią żołnierza na krzyżu, z którego wypłynęła krew i woda. I dostała ten dar połączenia z godziną obecności Straży Honorowej nabożeństwa do zranionego serca Pana Jezusa, do krwi i wody, która wypłynęła z przebitego boku, która wypłynęła z Najświętszego Serca Pana Jezusa. I chciała, żebyśmy my, stojąc pod krzyżem, wpatrując się w przebity bok Chrystusa, niejako w sposób duchowy przyjmowali tę krew i wodę i ofiarowali Ojcu Niebieskiemu za zbawienie świata, w potrzebach Kościoła. Rodzimy się tutaj jako dzieło apostolskie, nie tylko jako pocieszyciele, ale jako ci, którzy współuczestniczą w męce i śmierci Jezusa Chrystusa. To ofiarowanie krwi i wody ona złączy z tą piękną modlitwą, którą nazywamy drogocenne ofiarowanie.
O Jezu mój, najmiłościwszy i najsłodszy Zbawicielu, pozwól mi ofiarować Tobie, a przez Ciebie Ojcu Przedwiecznemu, najdroższą krew i wodę, które wypłynęły z rany zadanej boskiemu sercu Twemu na drzewie krzyżowym. Racz uczynić uczestnikami tej najdroższej krwi i wody wszystkich ludzi, a zwłaszcza biednych grzeszników oraz duszę moją. Oczyś, odnów, zbaw wszystkich ludzi mocą zasług Twoich. W końcu pozwól nam, o Jezu, schronić się w boskim sercu Twoim, tak nas miłującym i w nim przebywać na wieki. Amen. To jest ta dłuższa forma tego drogocennego ofiarowania. Przeżywamy w Wielkim Poście, moi drodzy, wracajmy często pod krzyż Chrystusa w duchu naszego powołania, razem z Matką Najświętszą, ze świętym Janem, Marią Magdaleną. Wpatrujmy się w przebity bok Chrystusa i Jego otwarte serce i odkrywajmy prawdę o wielkiej miłości Jezusa do każdego z nas. Odkrywajmy, że On każdego z nas w sposób indywidualny umiłował, za każdego z nas siebie wydał z miłości do każdego z nas. I z większą gorliwością, moi drodzy, przeżywajmy naszą godzinę obecności, zwracając uwagę na te dwie, na te dwie modlitwy na początku, na tę godzinę obecności, na nasze ofiarowanie tej godziny i na końcu na to drogocenne ofiarowanie Ojcu Przedwiecznemu krwi i wody, które wypłynęły z ranionego serca, Najświętszego Serca Pana Jezusa. I spójrzmy jeszcze, moi drodzy, na zegar Straży Honorowej. I na tym zegarze Straży Honorowej już widzimy nie to serce, które, w której ranie jest zaznaczona rana Chrystusa i słowa Caritas, tak jak to widziała święta Małgorzata Maria. To serce jest zranione włócznią żołnierza. To serce już nieco jest inne niż to serce, które zobaczyła Małgorzata Maria. To serce zranione włócznią żołnierza, z którego wypływa krew i woda. Można powiedzieć, że też nasza założycielka była prekursorką nabożeństwa do miłosierdzia Bożego.
I możemy często się posługiwać też tą modlitwą z koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Pana naszego Jezusa Chrystusa dla zbawienia świata całego. Ta modlitwa niech będzie nam droga. To jest nasze dzieło apostolskie. Z jednej strony nasze ofiarowanie naszego życia, naszych codziennych obowiązków, składanie naszej duchowej ofiary, ale z tą ofiarą także chcemy złączyć ofiarowanie krwi i wody, które wypłynęły z Najświętszego Serca Pana Jezusa dla zbawienia całego świata. Amen.